Nie mapę, zadania zabić pułkownika udającego się do pobliskiej bazy. Baza jest na dole.
Serio? Baza jest na dole?
No, zobaczysz, o co chodzi.
Ja nie wytrzymię z tym internetem, nie?
<laughs> Aż tak źle?
No jak się wyłączył sam?
A, jest baza.
No tak.
Faktycznie.
Okej. Dobra, kontynuuj, kliknij.
Co robicie?
W armię.
A, no. A czym się różni to demo od normalnej wersji?
Jest ograniczony content. Nie ma zbrojowni i kilku innych rzeczy, nie?
A.
Chcesz snajperkę? Czy...
Pobrałbym jeszcze nawet inną wersję, nawet samą dwójkę bez dodatków.
Standing by.
Tylko pełną, bo chciałbym zbrojownię, bo lubię sobie czasem się, wiesz, wygłupiać na zbrojowni.
Mhm. Hej to?
Co?
Co mówisz, Adam?
Chodź ze mną, nie? I uważaj, bo gdzieś w pobliżu mogą być wrogowie.
Adam co?
Pobiegać kozą.
Co, Adam? A, że można grać kozą. No.
Idziesz?
Moment.
To ja sobie zagram w Seriousa. Ale poszukam tej army. Albo nie.
Można zmieniać zerowanie, dobrze.
Ja bym nawet kupił z chęcią.
Jak tu się przybliża?
No tak. Prawy musisz przytrzymać.
Trójkę bym pobrał.
I na numerycznej plus minus.
Chociaż ogólnie Army 3 nie polecam, bo twierdzę, że jest taką
Nie, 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 jak mieć celownik.
Halo?
Co? Dwa razy na prawy. No słyszę, hej, Karpik.
Halo, Duba.
A.
Przycelował ci?
Ta.
To teraz uważaj, bo gdzieś w pobliżu mogą być patrole. Karp, to jest ta misja o snajperach.
Ale dobra ta misja jest. Podobała mi się.
Jak się kucace?
X.
To zarąbista jest ta misja, bym powiedział.
No dobra, dobra.
Ale ogólnie to misje są wszystkie takie same cały czas?
Co to znaczy?
No, że są wszystkie misje, tylko na przykład jest okrojone to, że nie ma zbrojowni, a tak poza tym to wszystko jest w normie?
Znaczy... Nie, nie. W singlu masz jedną misję, a w multi masz dwie.
A. A.
A tak to jest... W sumie zbrojownia nie jest potrzebna, bo masz tego. A widzę cele na dole, widzisz?
Pamiętam, że nie udało nam się przeżyć. Znaczy, udało się przeżyć, ale nie udało się jej przejść.
Ja już wiem, gdzie ten gościu ma być.
Tak?
No.
Widzę, tylko że ja nie mam...
Teraz gram w Serious Sama.
Jak? Ja nie mam snajperki.
I te małpy mam.
To nie strzelamy, nie strzelamy, spróbujemy się przekraść, okej?
Gdzie jesteś? To zaraz zagramy sobie w War Thundera.
Cannot fire. Cannot fire.
Mam ochotę teraz trochę Niemców pozabijać.
I szukaj drugiego patrolu, nie? Ja patrzę na lewo, ty na prawo, dobra?
No dobra.
I tak wczucie jak w ASG. Czekam na ciebie.
A Madi kiedy replika?
Jak będzie hajs?
A kiedy będzie hajs?
Dobra, jest śmigłowiec.
To różnie to bywa. Z tym.
Różnie to może być.
Dokładnie, różnie to może być. Ale myślę, że optymistycznie, nie? Takie podejście to będzie marzec, mam nadzieję.
O, to.
Uwaga, śmigłowiec.
Ja tak myślę, czy sobie w kwietniu
Na glebę się połóż.
Jak się leży? Dobra.
Z.
kupić PS4, czy może lepiej sobie sprzedać tego Krinkowa i jakąś taką dokokszoną kupić. Tak za tysia.
Dobra, musimy się teraz pośpieszać, bo zaraz tam będzie ten śmigłowiec.
Ale w sumie z tym Krinkowem jest wygodnie.
Jest.
Kirinkow jest dobry. Można z niego też...
Ja nie narzekam. Mi tam nawet jest, ta replika jest po pierwsze zajebiście poręczna. Jest mała, a duża.
Idziesz?
Ta, idę.
I kopie jak trzeba.
To dalej. I druga rzecz, no zakładasz tłumik i już masz też dokokszoną replikę, nie?
No.
Znaczy, a sorry, nie chciałem się kłaść.
Także bardziej niż jakbym miał kupić nową, to tamtą po prostu do tuninguję.
<laughs>
Jeśli można.
Musimy się pośpieszyć, hajto. Bo zaraz nam cel zabiorą.
Co ja robię? Ja się śpieszę, cię gonię. Ty jesteś 26 metrów ode mnie.
O, ciekawe co będzie tu. O, wygłupię downy. Chodź.
O, o. Jeśli chodzi o silnik army, to silnik army jest naprawdę...
A czytałeś, Oskar, ten motyw, że tam o pracach nad Armą, nad DayZ, no nie? Znaczy na bank czytałeś to?
No.
Tego nie wiem, czy akurat ten motyw, o który mi chodzi.
Jest, podchodzi śmigłowiec do lądowania. Pod B masz...
Że gra jest tam w 20% ogólnie skończona, jak mówił ten twórca.
No. No.
Ale chodzi o to, że ciekawą rzecz wprowadzą. W przyszłym miesiącu, albo nawet w tym, jak mi pieniądze na to pozwolą. Czas, sorry, kasę to nie mają.
No.
Ragdole.
O.
Nie będzie standardowego upadania, tylko będą ragdole. I ogólnie oglądałem filmik, czym się różni od moda.
I...
I jest zajebista przepaść w tym.
Kto? Jak mieć snajpę?
Poczekaj.
Gdzie jest snajpa? Jak wyciągnąć ją?
Ja jestem głównym snajperem. Pod B będziesz miał noktowizor.
I że tym razem kompas ci się nie pojawia, tylko trzymasz go w łapie.
Wyciągnij Jest ciężarówka. Tutaj będzie wysiadał prawdopodobnie nasz cel.
Moment, moment, moment.
Ogólnie praktycznie nie ma zombich. I podejście ludzi się w ogóle zmieniło. Słyszałeś o tym?
Ale co?
Że podejście ludzi w DayZ zmieniło się do podejście ludzi do ludzi. Że wszyscy już nie biegają i nie chcą się zabić dookoła, tylko bardziej starają się sobie nawzajem pomóc.
Teraz są łagodniejsi.
Na przykład jak koleś opowiadał, że szedł gdzieś tam przy bazie wojskowej i doleciało do niego kilku takich kozacko uzbrojonych gości.
To fajnie.
Nie? Mówi, nie, no jest po mnie, nie? Oni tylko ten. Czy byłby skłonny z nimi handlować, no nie? Bo potrzebują otwierać do puszek.
<laughs> To jest właśnie najgorsze, że żeby cokolwiek zjeść, potrzeba otwieracz, a otwieraczy jest najmniej na mapie.
No, a on miał akurat i dostała mu się broń za to, nie?
Chcesz? O, chcesz hajto snajperkę?
Albo nie.
Ta.
Poczekaj, spróbuję spojrzeć ci do plecaka.
A jak znajdę taką dobrą wersję Army 2 bez dodatków, w miarę lekką, to bylibyście skłonni pobrać?
Ja?
Ta.
Tak, żeby więcej misji było po prostu, no nie?
Oczywiście.
O to mi chodzi.
Jest na ziemi.
Już tam walić te dodatki, bo w sumie w tym Afganistanie też było fajnie, ale...
Naciśnij na H. Znaczy na J?
O cholera.
Nie. Na G. Nie, G to granat.
Ta. No ja, to w końcu jak?
Pod H.
No muszę wstać pewnie.
Wystarczy, że ukucniesz.
Czemu nie zdechłeś? No teraz zdechłeś.
Pod H będziesz mógł na ziemię położyć swój karabin.
Nie mogę.
Nacisłeś H?
No.
J nie. G.
Na pewno?
Tak.
Mogę.
Dalej, bo... I połóż go na ziemię. Strzałkę po prostu. Przy karabinie. W inwentory musisz kliknąć. Dalej, bo przyjechał nasz cel. Wziąłeś?
Nie wiem, co ja zrobiłem.
Zabrałeś, masz w rękach snajperkę. A położyłeś karabin na ziemię? Nie. Dobra, celuj tam w dół. Ja mam lornetkę. I nasz cel będzie przy którejś z ciężarówek najpewniej.
Jak się przybliża tego?
Pamiętam, że zostaliśmy postrzeleni, bo jakiś patrol zaczął iść od gór.
Plusy.
No i do.
Co?
Od plusy. To, co jest... Poczekaj, który to będzie samochód? Nie widzę. Mój Boże.
To jeden jest tego, gdzie jeden gościu siedzi, a drugi gościu stoi i...
Poczekaj. Co robi ten śmigłowiec? Ciężarówka to nie ta. Cel powinien już być na miejscu. Jest, podjeżdża. Widzisz światło na drodze?
Chodź do przodu.
Światło na drodze?
Zabrali go.
Ja.
No, on był trochę niżej. Nie zdążyliśmy. Widzisz tam, gdzie stoi ta ciężarówka z przodu? Na dole? Tam chyba był nasz cel.
O cholera.
No cóż, poleciał.
O, będzie łożenia.
Gdzie on był? Dobra, strzelę sobie. Można? Można.
Poczekaj, tylko daj mi karabin najpierw. Naciśnij na G. Masz tam dwa karabiny, nie?
O, i że teraz, że przynajmniej nie jak w DayZ tym standalone, że
Nie.
No.
nie przejdziesz przez wioskę, nie wchodząc do jakiegoś budynku.
Nie mam dwóch karabinów.
Przynajmniej połowa tych budynków będzie otwarta. I to jest okej, nie? Bo tak to idziesz i przechodzisz i jeszcze w tych budynkach czasem by nic nie było, jak były już otwarte, nie?
Mhm. Mhm. Dostałeś komendę, Hajto?
I że lepiej nie używać latarki.
Na drugiej powinien być pojazd.
No jedzie sobie.
No i to będzie nasz cel. A z tymi budynkami to oni niby fajnie zrobili, że są wszystkie otwarte. Znaczy teraz jest już dużo otwartych. Tylko jest problem taki, że w tych budynkach nic nie ma.
No mówię.
Jest co najwyżej trochę jedzenia i to wszystko.
Jest cholernie mało rzeczy.
Tak samo jak tego, jak War Z, tak?
Jak nie fair?
Dobrze mówię?
War Z znowu już jest mnóstwo wszystkiego wszędzie. To jest wielki FPS.
Tak, tylko coś ostatnio o War Z sprawał cicho.
Ale ja jestem starszy.
Bo War Z okazało się tym kradzieżem.
No pewnie.
Nie, po prostu ludziom się znudziło potwornie.
Mhm. Nie ma się czemu dziwić, bo tam nic ciekawego, nie? W nowej aktualizacji DayZ będą wchodziły tak.
A ty, Krzysiu, jesteś młodszy i masz mniej obowiązków.
Właśnie te nowości co do usprawnienia, że ludzie nie będą już cwaniakować na serwerach, bo popularne jest teraz wychodzenie z serwerów.
No tak.
Wiesz co kolesi robią?
Wiem,
Po prostu.
Wchodzą na serwer,
strzelają i wychodzą.
No.
obrywają po dupie na przykład, nie?
No.
Ktoś ich strzela, wchodzą na inny serwer, leczą się, przechodzą za plecy tego gościa tak jakby, który cię atakował, wchodzą na serwer, pojawiają się za jego plecami i go zabijają.
Serio?
No, tak robią. I teraz tego już nie będzie. Albo na przykład, że wchodzą sobie na serwer inny, żeby tylko ekwipunki jakieś sobie znaleźć, nie?
Śmigłowiec, pal się.
No jest śmigłowiec.
I fajne, że możesz nawet to sobie zmienić okulary, rękawiczki, kustomizacja broni jest wzięta z Army 3.
Jakbym wcześniej powiedział, coś by zmieniło?
Co tam jeszcze? Dużo rzeczy i zależy, czy znajdziesz działający kolimator, czy popsuty kolimator. Nawet jak będzie zepsuty, to i tak będziesz mógł go założyć. Chociaż dla bajeru, nie?
Znaczy, to już działa.
No. I jeszcze najlepszy motyw to jest to, że nawet pojedynczy nabój będziesz mógł włożyć do komory. Że na
No to też
To dobrze.
przykład tak jak ktoś dobry przykład podał, że idziesz sobie, patrzy na ciebie jakiś bandyta, nie?
już jest.
I o, widzę, że nie masz magazynka, to znaczy, że nie masz naboi, mogę cię okraść, nie? On z siekierką do ciebie. A ty masz ten jeszcze jeden nabój.
No.
To jest w karze.
I surprise.
W tej snajperce tak możesz zrobić właśnie.
No.
Mam strzelić do śmigłowca?
Poczekaj, spojrzę, co tam siedzi w środku.
Kurde, jakie te małpy są denerwujące.
Bo strzeliłbym mu w śmigło.
W czym?
Cholera się to zabić będzie. Przestańcie latać!
Pojawił się nasz cel. Spójrz na dole, czy go gdzieś nie ma.
A, wszystko muszę wybić, no.
Na dole.
Poczekaj, spróbuję zrobić przewrót w bok na tobie.
Fuck.
Okej, udało się.
Możesz jakoś mi... No dobra, ja tu widzę tak.
A pyknę sobie rundę w tego.
Trzech gości jakich, którzy idą, dwóch gości, którzy jest.
Patrz, widzisz, śmigłowiec podchodzi do lądowania, nie?
No.
Zaraz ci powiem, gdzie on będzie lądował.
Company of Heroes.
Ja go śledzę, ja go śledzę.
Tylko ten, kurczę, celownik jest za duży w lunetcie.
It's time to call mama.
Mój Boże, gdzie on jest?
Po prostu weź zooma tego, ale on se leci chyba dalej.
Ej, te takie karty, co się dostaje na Steamie, to za nie można kasę wypłacać sobie?
A nie.
No.
Nie wiem.
Bo mam od cholery kart teraz z Company of Heroes, chyba z 7.
Tylko...
On tak, ten śmigłowiec trochę lekko się laguje.
Domyślam się.
Cześć mama. Tata po ciebie przyjechał? A już wyjeżdżacie, czy jeszcze nie?
Ej, mogę sobie strzelić, błagam was.
A mogę jeszcze coś?
W walce.
Weź mi lejsy.
Patrz, poczekaj, stój, stój, widzisz tą ciężarówkę, która jedzie?
No weź.
Dobra, no to spójrz na ich główną bazę, tam jest 6 ludzi.
Nie. To popcorn.
Sześciu ludzi? No widzę, widzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No dobra.
No.
I daję ci cel na wyeliminowanie strzelca ciężarówki, która jest nad nimi.
No to jeden taki, jeden taki, dobra? Zaryzykujemy.
No dobra.
A odległość 600 metrów.
No weź jeden ten, jeden ten.
Spróbuj wyzerować na plusie.
Wyzerować?
O.
No.
Jak wyzerować?
Na plusie, na numerus nie powinno wyzerować. Kurczę, chyba że nie można w tym.
Nie no, bo ja plusem i minusem to ja przybliżam, nie?
Wow.
Aha, no to przybliż sobie i to jest odległość 650 metrów. To będzie u ciebie bodajże
Jest!
trzecia kreska w dół.
Jest!
Trzy kreski w dół.
No dobra.
U Szwabów odblokowałem
Raz. Dwa.
Prawym jeszcze możesz wstrzymać oddech, jak przytrzymasz.
u Niemców skórkę dla czołgu.
A i pudłowałem, no nie wierzę w to.
Sorry.
Poczekaj, jedzie nasz cel, wjeżdża do wioski. Wstrzymaj ogień.
Spudłowałem.
Nasz cel wjeżdża do wioski i właśnie powinien się pokazać przy skrzyżowaniu. Widzisz samochód? Ciężarówka, która się powinna zatrzymać za chwilę.
No tak, jedzie, jedzie.
I to jest nasz cel.
No i teraz go zestrzel, bo coś tamtego nie mogłem trafić, to już widzę, jak sobie poradzę z tym.
Kurczę, nie mam broni. Zdjąłbym go. Tylko poczekaj jeszcze chwilę, zaraz z drugiej ciężarówki może wysiądzie? Nie, nie wysiada. Za chwilę stamtąd powinien wysiąść nasz cel. Chyba że przez ten strzał spaliłeś sprawę.
Krzaki mi zasłaniają, nie? Nie wierzę w to.
Oskar, dostałeś jakieś punkty za tą misję? Co robiliśmy?
Którą?
No, tą pojedynczą.
No tam trochę wpadło. Poczekaj, widzisz taką białą chmurkę na środku?
Białą chmurkę?
Poczekaj. Poczekaj. Jest, widzę. Jest, poczekaj. Pas lotniskowca. Tam stoi śmigłowiec.
Pas lotniskowca? O bo...
Ukucnij, ukucnij, ukucnij. I pójść celowanie.
Ej, wiecie coś o jakichś aktualizacjach do No More Michel?
No...
Czy
Nic nie słyszę.
Nie.
będą w ogóle? Jakiekolwiek.
Nie. Nic o tym mi nie wiadomo. No widzę śmigłowca, który jest na lotnisku i on przygotowany jest do startu jakby.
Szajse.
Tak, i tam zaraz powinien podejść cel.
Jest antisnajper.
Obok tego śmigłowca jest drugi pas. Drugi punkt lotniskowca, nie? I teraz tak, nasz cel jest w krzakach. Nie potrafię rozpoznać, który. Widzisz? W zaroślach są.
No widzę krzaki. No tak, widzę raz, dwa, trzy, cztery, pięciu i jeden jest tak jakby schowany.
Ten schowany jest naszym celem.
No to walimy.
O kurde.
Uwaga. Uwaga, uwaga, podejście.
Ale mi ludu wyrżnęli, ja pierdzielę.
Jak mam go zabić? Ja nie mogę z niego trafić w ogóle.
Połóż snajperkę na ziemi.
To znaczy co tu chodzi?
Naciśnij H.
Dobrze!
Znaczy naciśnij G.
No. Prawym.
I przy snajperkę...
Wyrzuć.
Tak. Jest, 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 jest. Dalej bierz to, bierz to. Jest, wziął.
Jak mam tego wyciągnąć ten pistolet?
Scrollem. Kurczę, bierz to, żołnierz sił.
Jak scrollem, jak mi to nie działa?
Ale ładnie tutaj celuje.
Ale oddziału mi dostarczyliście. Był snajper.
Jak wyciągnąć pistolet? Nie mam pistoletu.
Kurczę, dostał, dostał, dostał.
Kurde, ja nie mam broni żadnej, nie?
Dobra, hey ho, let's go.
Najśmieszniejsze w tym, że nie mam żadnej broni, nie? No nie, nie, jeszcze to był fail. Boom.
Wykryli nas?
Nie, puściłem granata.
O, no to już po nas. A nasz cel chyba właśnie odlatuje. Namierzyli nas.
A nie, jak nas zabiją.
I to pojazd opancerzony nas namierzył.
Co? No dobra, zginiemy. Zgińmy.
No. Weź nie potować mi tak blisko.
Dobrze. Ale ja nie mam broni. Kurde.
Poczekaj, bo oni wystawili się cali. Jest, ustawiają się do startu.
Poczekaj, bo ja szukam broni.
Zaraz będę wiedział, gdzie mam puścić strzał. Jak myślisz, Karp, on powinien być uzbrojony?
Co?
Ten gościu. Masz, tutaj będzie pistolet ci leżał.
Nie wydaje mi się. Chyba że jakiś pistolecik.
Masz. Na ziemi leży pistolet.
Aha, czyli wy macie armę demo.
Ta.
Mhm.
A skąd to można pobrać?
Ze strony army.
No! Już granata rzuciłem! Jestem głupi!
No idioto!
Adam, jak już to szukaj takiej normalnej wersji, tylko bez dodatków.
Rzuca se granatami, no cudownie.
Jak mam?
Ty, Kuba, z nimi grasz?
Nie.
A mi noktowizja przestała działać.
A ja w Company of Heroes teraz cisnę.
Znaczy, termowizja przestała działać. No i spójrz na lornetę, scrollem w dół musisz pojechać.
Jak wziąć ten...
Czy ktoś do cholery w końcu osadzi mi ten karabinek? No! Zapraszam panów poborowych.
Termowizja mi przestała działać, cudownie.
Są tylko te z dodatkami, Kuba.
Chyba że jakaś inna, co się nie będzie instalować tak jak Down.
<laughs> Jak tam?
Czekaj, my mieliśmy taką Arma Combined Operations 1.6 Repack Full.
Ta.
Ej, podejdźmy do wioski, zabijajmy ludzi w wiosce.
<laughs>
Chce ci się? Bo tutaj mamy później się jeszcze ewakuować stąd.
Chce mi się.
Ja cywili.
Nie chcę pisać, stary.
Masz pistolet, ja mam snajperkę.
Bo i tak... Tak, mam pistolet. Tak, ty masz snajperkę.
Dobra. <laughs>
Ura!
<laughs> Najwyżej to przegramy, ale no dobra.
Sprawdź mi... Ej, tutaj leży karabin.
Gdzie?
Gdzie?
Ura!
Nie, to Kamil. Nie, królik.
Co?
Oni dziwnie tutaj mówią to tawarisz, oni mówią tawariszcz. Nawet piszą.
Poczekaj, Hajto.
Co?
Sprawdź na lornetce, jak daleko jesteśmy od celu. Od tej wioski.
Dobra, już ci mówię.
Albo od najbliższego wroga.
Najbliższy wróg, gdzie jest najbliższy wróg? Ej?
Siedzą tam u siebie w bazie.
Dobra. 472 metry. 5.
Spróbuję zdjąć tego w samochodzie.
Ci ludzie w samochodzie jadą tak zarąbiście, że... Dobra, ja biegnę tam.
Poczekaj, prawie dostał.
Co z tego? Ja chcę ich pozabijać. Kurde.
Dostał!
No. Wyczuwam easter egga w Company of Heroes.
Jaki?
Snajperzy na takim zdjęciu malutkim, takim jakby awatarze ich, wyglądają jak Assassini.
No. No.
Naprawdę.
Serio?
No.
A ta gra jest Ubisoftu?
Nie, ale no mówię, easter egg. Nawiązanie.
A.
Czaisz, jakiego farta miał kierowca? Nabój nie trafił go w głowę, tylko trafił w obręcz przed jego głową.
A! What?
Obręcz jak szyba. Jak ci zabili?
Zabili mnie z wielkimi lagami. <laughs>
Ja gadam.
Wiesz co, ja uciekam.
Znalazłem.
Co? Co?
To nie ma sensu.
Nie znalazłem.
Ja uciekam.
Znalazłeś?
No.
Nie znalazłem.
Mam tego dosyć.
<laughs> Tak, to nie.
Wojna nie dla mnie. Nawet króliki nie żyją.
Uciekaj, uciekaj. A z tym królikiem to wygrałeś.